Cześć, z tej strony Codziennie Lepszy, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie na temat moich wniosków dotyczących codziennego nagrywania od kilkudziesięciu dni wideo dotyczącego rozwoju osobistego, produktywności i skuteczności na ten kanał YouTube. Mm, okazało się, że te filmy, które według mnie niosą największą wartość, które mają największe znaczenie, które są najbardziej istotne z mojego punktu widzenia mm, w kontekście budowania Twojej przyszłości, budowania Twojej codzienności, zmiany i mm, progresu, te filmy, które według mnie mają największą wartość i mają największe znaczenie, one mają najmniej wyświetleń, albo jeśli mają wyświetlenia, to, bo mam też dostęp do takich statystyk, to one mają najkrótszy czas oglądania, to znaczy ludzie nie chcą ich oglądać. Innymi słowy, te filmy w statystykach YouTube'a są najniżej. Innymi słowy, ludzie, znaczy prowadzi to do tego wniosku, że ludzie, według mnie, ale chyba nie tylko według mnie, nie chcą słyszeć niewygodnych rzeczy. Nie chcą słyszeć, że muszą się zaangażować, nie chcą słyszeć brudnej prawdy, że wymagane jest zaangażowanie, że wymagana jest konsekwencja, że trzeba wytrwałości, że trzeba ciężkiej pracy, że trzeba zadbać o swoją mentalność, że trzeba zadbać o podstawy, że trzeba przestać sobie przeszkadzać cały czas i utrudniać, a wolą poszukiwać jakichś złotych metod i trików. Nawet tutaj, nawet w branży, do której trafiają ludzie, którzy chcą być odpowiedzialni za swoją zmianę, chcą coś zmienić w swoim życiu, chcą osiągnąć jakiś sukces, chcą osiągnąć jakiś progres, chcą być lepsi, nawet tutaj uciekamy w łatwiznę i w clickbaitowe tytuły, które mówią nam: zrób te trzy rzeczy, a twoja produktywność wzrośnie o dwieście sześćdziesiąt jeden procent. Ciekawe, czym to zmierzyli. Albo zrób te dwie rzeczy, a twoja, nie wiem, będziesz niezależny finansowo. Zrób ten jeden, zastosuj ten jeden prosty trik, a twoje życie zmieni się o sto osiemdziesiąt stopni. Przecież to są pierdoły i clickbaity. A mimo wszystko wolimy takie treści, ponieważ one nie obnażają naszych słabości. One dają nam pustą obietnicę, sprzedają nam marzenia, że bez wysiłku możemy coś wielkiego osiągnąć. Tymczasem niestety, ale to nieprawda. I nie jest to dziwne dla mnie, ale jest to trochę smutne, że ludzie nie chcą słyszeć prawdy o sobie i o rzeczywistości, tylko wolą szukać ciągle jakichś złotych metod, trików, wisienek na torcie, które owszem, poprawiają naszą produktywność, poprawiają jakość naszego życia, ale nie są tym najważniejszym elementem. Według mnie zamiast szukać jakichś technik, po prostu przestań sobie przeszkadzać. Po prostu zadbaj o dobrą regenerację, zadbaj o dobre planowanie, zadbaj o dobre jedzenie, o aktywność fizyczną, bardziej się zorganizuj i to na dobrą sprawę poprawi jakość twojego życia, a nie jakaś metoda konkretna, ale ludzie nie chcą tego słyszeć. Ludzie chcą kolejnej rzeczy się dowiedzieć, której i tak nie zastosują i to trochę jest smutne, a trochę zabawne. Z takimi myślami dzisiaj Cię zostawiam. To był kolejny materiał Codziennie Lepszy trzysta sześćdziesiąt. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę, komentarz i suba, a my widzimy się jutro w poniedziałek i będziemy znów rozmawiać o tym, jak być codziennie lepszym. Trzymaj się, hej!